Cześć. Chciałem tu popatrzeć, zobaczyć, wam pokazać, jak traktor szóstka będzie odpalać. Nie? W zimnym. To jest raz -5. Dużo, niedużo jest. Ale miesiąc nie odpalany, cały ten śnieg tu tak przestał. Zobaczymy, odpali czy nie odpali. Odpalił. Się zastanawiał, ale odpalił. Tylko jeszcze dodajmy to, że on ma uszczelkę pod głowicą wydmuchnięte. To i tak myślę, że dobrze odpalił. Uszczelkę pod głowicą wydmuchnięte, to i tak dobrze wypalił, nie? Bo teraz on tak koślawo chodzi, bo mu tu klapę zdjęte i on powietrza nie dodmuchiwa sobie, on musi jeszcze ciągnąć. Dobra, nara.